Siemaneczko, tutaj Kris. Dzisiaj robimy sobie oczywiście kontrakt z broni.
I'm out of my fucking mind. G G got it, oh my, oh my, I was doing fine. Once upon a time, then my brain left and it didn't say bye.
No, tu robimy ze Galilów Smoking i z C Z-ek. No, mam nadzieję, że wyskoczy mi A K w Factory New. No, oczywiście trzeba się podpisać. Chris, pięknie. O, jeszcze wykrzyknik. Jeszcze jeden może. Dobrze. <laughs> Szkoda, że trzech nie zrobimy. No, serduszko dla Gibena. Co bym chciał? No, no Akacza bym chciał. Jakby nie patrzeć. cztery siedem. Factory New bym chciał. Factory New. No to napiszę mu to, bo wiecie, Gaben to jest skąpy śmieć. I on zazwyczaj nie daje nam dobrych rzeczy. Znaczy, please. Znaczy napisałem P S S. No super. Dobra, trzeba poprawić. Okej, już, już poprawione. Jeszcze, jeszcze serduszko mu zrobimy w serduszku, żeby było ładnie, chociaż krzywe jak nie wiem. A buźkę jeszcze walniemy, to jakoś... He, dobre. No i, i co? Pozdro, oczywiście. A jak wam się oczywiście spodobało, no to możemy częściej robić kontrakty i po prostu dajcie lajka. To na pewno zmotywuje mnie do dalszych filmów i w ogóle. No i no. <laughs> Jeszcze J T oczywiście. No okej, jedziemy. Żeby nam wyszedł chociaż Factory New. I... Szmaragdowe pręgi, proszę bardzo. Field tested, czyli przy, po testach w boju, ale powiem wam szczerze, że jest wart jeden przecinek dwadzieścia euro. O, nawet spoko. Chociaż nie zwrócił nam się kontrakt twój, ale co tam, co tam. Fajnie wygląda chociaż, chociaż coś. No jeszcze zobaczmy. No. No moim zdaniem spoko. Znaczy, no napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Jeżeli byście chcieli, to mógłbym zrobić konkurs na tego właśnie Akacza. Dajcie znać w komentarzach. Ja się z wami już żegnam. Na razie, cześć i czołem.
I'm out of my, out of my mind, out of my fucking mind. I'm, I'm out of my, out of my mind, out of my.